Pracuję niemal przez cały dzień.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Niczego jej już nie powiem.
Psst, młody, hehe, chciałbyś mi pomóc?
W czym rzecz?
Hehe, sprawa jest prosta. Potrzebuję kogoś, kto przypilnuje mojej książki na czas mojej nieobecności.
Jakiej książki?
Hehe, im mniej wiesz, tym lepiej dla nas obu. Ale możesz być pewien, że twoja pomoc zostanie wynagrodzona. To jak?
Kim jesteś?
Lepiej, żebyś nie znał odpowiedzi na to pytanie. Hehe.
Przypilnuję twojej książki.
Hehe, świetnie! Pilnuję jak oka w głowie. Za trzy dni spotkamy się na plaży w porcie. Będę czekał za dnia. A jakby ktoś pytał, to mnie nie widziałeś. Hehe.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Co takiego? To jakieś brednie.
Tego nie wiedziała.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Teraz każdy już o tym wie.
Witaj, nieznajomy. Hehe.
Kim jesteś?
Lepiej, żebyś nie znał odpowiedzi na to pytanie. Hehe.
Oto twoja książka.
O, czekałem na nią. Cóż, tak jak obiecałem, należy ci się mała nagroda. Dzięki za pomoc. Nigdy więcej się nie spotkamy.
Hej! Czy po tym wszystkim nie należy mi się słowo wyjaśnienia?
Hehe, nie. A jeżeli zajrzałeś do książki, to mogłeś otrzymać małą podpowiedź. A jeżeli nie czytałeś, hehe, to nawet lepiej dla mnie.
Hej! Kim jesteś?
Lepiej, żebyś nie znał odpowiedzi na to pytanie. Hehe.
Czy po tym wszystkim nie należy mi się słowo wyjaśnienia?
Hehe, nie. A jeżeli zajrzałeś do książki, to mogłeś otrzymać małą podpowiedź. A jeżeli nie czytałeś, hehe, to nawet lepiej dla mnie.